Widziałeś ten filmik mikrocypka, co mówił, że jesteś obciach? Jeśli tak, to nie myślałeś, żeby zgłosić z tego TikToka jego konta za atak na osobę niepełnosprawna?
Widziałem, widziałem!
Przecież on cię tam obraza, mógłby TikTok zostać jego usunięty za to.
Czekaj. TikTok. Wchodzimy jak TikToka.
Trzy chore anime, których nie możesz obejrzeć. Nie oglądaj numeru jeden. Numer trzy. Gushing Over Magical Girls. Widzowie, myślałem, że to będzie typowe urocze anime
On a dish. They don't say congratulations, but you know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying shit. If we ain't talking money, it on a dish. They don't say congratulations, but you know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna
To czekaj. Pójdę sobie, już mam resztki papierosa, pójdę sobie do kuchni wypalę papierosa.
No, idź, daj i... Czekaj, otworzę ci na chwilę okno, pomału pal.
Kamerka!
Wiem. Czekaj, niech przewietrzy, bo to jest naprawdę dym od cholery.
No halo. Nie dalej. Bo co to mi dzwonił? Osiem razy dzwonili. Dobra, masz bana, żegnam. Druga osoba. Trzecia osoba. Czwarta osoba. Piąta osoba. Pięć osób jest zablokowanych jest. Pięć osób jest zablokowanych. Walutą miłości węczek i mandacik buzo za przekroczenie piękności. Czekaj, Dominik. Dzwonimy do Dominika, żeby do niego napisał. Inaczej zgłaszamy jego kanał na TikToku. No chodź Dominik, słuchaj, mam prośbę cię, napisz do mikrocypka, że ma usunąć ten filmik z TikToka, gdzie mnie oczernia, bo inaczej mam sto jedenaście osób na live'ie i zgłaszamy mu TikToka i będzie, będzie miał zablokowane konto na TikToku. Bo mam sto jedenaście osób na live'ie, teraz na Dawid, Dawid Jasper, Dawid Jasper Live i powiedz mu, że jeśli nie usunie tego TikToka, ma dziesięć minut tego, jeśli nie usunie tego TikToka, to zgłaszamy mu z widzami ten kanał na, na tego, na, na tym, na TikToku i będzie miał zablokowane konto albo usunięte na TikToku.
Napisz mu, że ma, napisz mu, że Dawid, napisz mu, że Dawid Jasper powiedział, że ma dziesięć minut, żeby usunąć ten filmik z TikToka, gdzie mnie oczernia, bo inaczej mam sto jedenaście osób na live'ie, zgłaszamy jego konto na TikToku i będzie miał zablokowane albo usunięte konto na TikToku. Za wstawianie yy, groźby karalne na mnie, które oczerniają mojego tatę, mojego brata i żonę mojego brata i dzieci mojego brata. I mnie tak samo. Tak, wyzywał mnie to bardzo nieładnie. Powiedział do mnie, że klasa ci obciach, jeszcze później nagrał filmik, kurwa, na TikToku, nagrał filmik na TikToku i od pedofila mnie wyzywał. Tak, od, na TikToku ma filmik, na TikToku ma filmik. Napisz mu, że ma dziesięć minut, żeby, żeby ten filmik usunął, te dwa filmiki, bo inaczej zgłaszamy mu z, yy, z widzami kanał na TikToku i będzie miał usuniętego TikToka albo zablokowanego. Przekaż mu to. Okej, to napisz mu to, bym cię prosił. Prosiłbym cię z tego serduszka, napisz mu, że ma dziesięć minut, żeby usunąć obydwa filmiki z TikToka. Tak, a drugi to jest o Belgii, że pedofilem jestem. Nowy, nowy wstawił. Tak, tak, weź go, napisz do niego, że ma dziesięć minut, żeby te filmiki usunąć. Okej, dobra, na razie. No i żeby nie usunąć. Jeśli nie usunie, blokowałem mu kanał, zgłaszałem mu TikToka. Zgłaszałem TikToka i nie usunie.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Jesteśmy. No co jest pieronie siarczysty? Rbek, rbek, rbek. Ej, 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 ej. <laughs>
Elo, elo, bazero, witam. Tekus przyjechał.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Bang, jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto wielki, ogromny, ogromnym sercem, bang! Cyprian, król internetu.
Król internetu, król dupy, kurwa. Grubej maciury, kurwa, grubej maciury. Grubej maciury, grubej maciury, chyba.
Siemanko, dzisiaj zadam Mikrocypkowi pytania z serii Klasa czy Obciach. Tak więc na dobry początek spytam się Mikrocypka, czy Dawid Jasper to klasa czy obciach?
Obciach.
Obciach?
Dobra, obciach, dobra, zgłaszamy mu kanał. Frajerze, zgłaszamy ci kanał na TikToku. Zgłaszamy ci kanał na TikToku, frajerze.
Siemanko.
Zgłaszamy ci, frajerze, kanał na TikToku.
Zgłaszam ci kanał na TikToku, frajerze.
Siemanko.
Zgłaszam ci kanał na TikToku. Zgłaszam ci, frajerze, kanał na TikToku.
Jest środek nocy, ale mam na to wyjebane! Jest kurwa środek pier...
Uuu! Uuu!
Siemanko. Dzisiaj
Zgłaszam kanał na TikToku. Zgłosiłem. Zgłaszam kanał na TikToku. Dobra, zgłosiłem kanał na TikToku. Gdzie ja za pięć złotych?
siedem Days, pięć złotych. Pedofil.
Twoja stara, twoja stara lamusie. Twoja stara lamusie, twoja stara lamusie, twój stary to pedofil. Twój stary to pedofil. Twój stary to pedofil.
Do you speak English? Co ty na to?